Cześć, z tej strony EmDziak i dziś chciałbym z wami poruszyć tak nienaturalnie, bo jednak w czwartek, nie w poniedziałek tak jak zawsze, ale film informacyjny na temat tego, co się odpierdala ostatnio w moim życiu i na temat tego, co się odpierdala ogólnie na kanale, bo oczywiście kanałowi też się oberwało, co jest raczej zrozumiałe. Generalnie rzecz biorąc, nie jestem już z Nakali, więc generalnie rzecz biorąc, no, z kanału zniknęły jej materiały, grafiki takie do coverów, no, zostały, bo zostały, no bo robienie wszystkich animacji, kolejne czterdzieści godzin roboty około Zukato, no to to nie jest warte usunięcia takich grafik, więc to akurat zostało. No i ogólnie związane z tym rzeczy, które się stały, są nieco szersze. Przykładem jest to, że yy, pomimo tego, że chciałem z nią normalnie porozmawiać na ten temat, kto przejmuje kanał i... Znaczy kanał, no kto przejmuje Instagram i kto tak jakby wynosi się z niego, ostatecznie <laughs> można powiedzieć przywłaszczyła sobie Instagrama. Zmieniła hasło, nie mam do niego dostępu, przez co i moja strona poprzednia, to później do tego przejdziemy, też przepadła, w sensie moja strona EmDziak na Facebooku. Pomijając już fakt tego, że nie zmieniła nazwy, co mnie chyba najbardziej wkurza w całej tej sytuacji, w całokształcie. Generalnie nie należy już do mnie, no powiedzmy, że należy do Nakali. Nie wiem, nieważne, po prostu chodzi mi o to, że ten Instagram nie jest oficjalny naszego kanału. Aktualnie oficjalny wrócił EmDziak. Nie wiem, z czasem prawdopodobnie zmienię nazwę. Może, może nie. Zobaczę jeszcze. No, generalnie rzecz biorąc, aktualnie na kanał wstawiam rzeczy ja. Ja jestem jego głównym właścicielem i ja wszystkim zarządzam, więc uważam, że to, że będzie chociaż Instagram nazwany po prostu EmDziak, to nie zrobi wielkiej różnicy. Po prostu was informuję, że jest, jest inny Instagram, gdzie będę wstawiał w miarę możliwości codziennie posty. Dzisiaj też wstawiłem. Więc no, zapraszam was generalnie na Instagram EmDziak. To tak w skrócie największy. Co do strony, wracając do tematu. Co do strony, wracając do tematu, jest tutaj kwestia tego oczywiście, że no, nie zwracacie uwagi na to, to Zukato tworząc tak jakby baner, e, musiał sobie wziąć jakikolwiek, e, jakiekolwiek zdjęcie, żeby sobie dopasować, wziął akurat to, nie zwracajcie na to uwagi, naprawdę.
E, Generalnie rzecz biorąc, jest nowa strona, strona nazywa się ivefox Studio, strona EmDziak prawdopodobnie zniknie w najbliższe kilka dni. Jeszcze tam prawdopodobnie też dam znać osobom z tamtej strony, że przenosimy się na ivefox Studio, bo tak jak mówiłem, do tamtego Instagrama miałem podpiętą stronę EmDziaka. Przez to, że nie mam dostępu do tamtego Instagrama, nie mogę odpiąć tamtej strony EmDziaka, więc musiałem stworzyć nową stronę EmDziaka. A że już nie chciałem strony EmDziak, to stworzyłem od razu ivefox Studio, no i tak wyszło. No, dzisiaj się w to troszkę męczyłem, e, ogarniałem trochę rzeczy, żeby to ogarnąć, no, ogarniałem trochę rzeczy, żeby to... Nieważne, wiecie, o co mi chodzi. Więc to tak w skrócie na temat tego. E, Kolejną sprawą jest to, że zniknąłem z Discorda, w sensie wyszedłem z niego. Problem leży w tym, że uznałem, e, chcę trochę odpocząć. E, Dobrym też powodem tego jest fakt, że ostatnio nie ma materiałów, nie ma live'ów, internet mi się skończył. To, że ja mam otwarte tutaj te kilka kart i one mi się załadowały, to jest naprawdę cud. Przesył, będę przesyłał pewnie ten około dziesięciominutowy materiał z godzinę albo i więcej na kanał, żeby po prostu się pojawił, bo chcę, żebyście wiedzieli, co się dzieje, że żyję, że no żyję, w skrócie. Na Instagramie będziecie mieli prawdopodobnie właśnie, tak jak mówiłem, codziennie posty, co u mnie, jak u mnie, będę tam starał się tak jakby przedstawiać, jak się czuję i w ogóle, bo co jak co, no ale jednak po zerwaniu ciężko troszkę się podnieść, ale no tak, po prostu chodzi mi o to, że na kanale chwilowo nie będą się pojawiać materiały, na Discordzie też nie będę się pojawiał. Raczej jeśli ktoś będzie się do mnie odzywał, będę pisał tylko z bliskimi osobami, a no musicie mi wybaczyć po prostu jakiś czas. Myślę, że od przyszłego miesiąca tak na start, jak mi się odnowi internet, myślę, że zrobimy sobie live'a i tak jakby wrócę do was spokojnie. To nie jest tak, że was zostawiłem, po prostu muszę się pozbierać. Raczej to jest zrozumiałe, przynajmniej mam nadzieję, że to rozumiecie. Co do Discorda, oczywiście nie zostawiłem go samego sobie, powierzyłem go Zukato. Mam nadzieję, że nie będę żałował tej decyzji. Nie zaglądam tam, bo nawet nie mam jak. Zukato się tam wami zajmie na Discordzie. Mam nadzieję, że podoła zadaniu, mam nadzieję, że nic nie odpierdzieli głupiego. No i generalnie rzecz biorąc, no tak, no tak to wygląda. Tak wygląda sytuacja aktualnie u mnie. <clears throat> Nie wiem, czy to słychać, ale mi łamie się głos troszeczkę, w sensie zatyka mi krtanie, jak o tym mówię. Ale chciałem być z wami szczery.
No i co do samych streamów, no generalnie rzecz biorąc prawdopodobnie przechodzę w system streamingowy, czyli będę więcej robił live'ów niż zwykłych materiałów. Ogólnie przerzucam się na live'y. Uznałem po tak jakby ostatnich live'ach, gdzie tutaj robiłem po sto wyświetleń, co ostatnimi czasy pod zwykłymi materiałami, no nie oszukując się, ale to było wręcz, o, widzicie, miniaturki mi się nie ładują. Prawdopodobnie jak wejdę w wideo, to będzie mi się pół roku to ładować. Nieważne. Chodzi mi po prostu o to, że takie zwykłe materiały na moim kanale, na naszym kanale ivefox Studio, mówię na moim, no bo to tak odruchowo po prostu. Eee, generalnie rzecz biorąc, po prostu tutaj materiały nie oglądają się, bo live, o, załadowało się, bo live ma szansę dojść do większej, do większego grona odbiorców. Tak jakby poza całokształt tego, co może e, mieć z samych zasięgów subskrypcji, z powiadomień, że przyjdzie ci powiadomienie, e, ivefox Studio ma teraz transmisję na żywo. Wtedy to może e, pojawia się na niektórych stronach, w wyszukiwaniach, jeśli dobrze prowadzę hasztagi i tak dalej, no to zobaczcie. Ostatni live, trzy godziny czterdzieści minut, sto wyświetleń, nabiłem na tym dwadzieścia cztery godziny oglądane. dwadzieścia cztery godziny oglądane, to jest niesamowite. Prze-, przewinęło się przez ten stream naprawdę dużo osób, nawet nowych osób, kilka zostawiło subskrypcję. To jest naprawdę wielki plus z kilku powodów. Po pierwsze, materiały będą się pojawiać regularnie. Raz dziennie, dwa razy dziennie. To będą live'y po dwie, trzy, cztery, pięć, nie wiem. Tyle, ile będę miał czasu, tyle, ile będę miał ochoty i siły, tyle będę robił live'a. Więc dla was jest to lepiej, bo jest mnie, w cudzysłowie, więcej. Jestem na żywo, więc możecie do mnie przyjść. Mamy kontakt, dla mnie to też jest lepiej. Wolę mieć z wami kontakt w komentarzach. Rzadko kto się udzielał, a tutaj na czacie jestem w stanie z wami pogadać, popisać. Znaczy wy piszecie, ja gadam. No rozumiecie w każdym bądź razie. No, mam z wami kontakt. Dla mnie to jest znacznie lepsze, fajniejsze. Lepiej się w tym czuję. A inna sprawa jest to, że prawdopodobnie z czasem, nie wiem jak szybko, bo będę musiał to generalnie ogarnąć i prawdopodobnie będzie z czasem jakiś taki crash testowy, że tak powiem, live na Facebooku, no bo a propos tworzenia nowej strony, to już stworzyłem sobie stronę z kategorią twórca filmów o grach, gdzie mogę robić streamy, więc myślę na tym, nad tym, żeby zacząć robić streamy na Facebooku. To w głównej mierze łączy się z tym, że po prostu Uważam, że Facebook pod niektórymi względami jest po prostu lepszy faktycznie od YouTube'a, ma większe możliwości, jest bardziej przejrzysty. Nie wiem, zależy. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Jestem ciekaw waszego zdania na ten temat, żebym przeniósł się na Facebooka czy nie. Raczej tak czy siak to zrobię, ale no tak jak mówię, będę musiał się jeszcze z tym zaznajomić, w cudzysłowie zaprzyjaźnić, ogarnąć to do końca. To też nie jest takie hop, siup, cyk, z dnia na dzień. Pierwszy live, jaki się pojawi teraz po tej dłuższej przerwie i już od razu na Facebooku. Nie. Najpierw pójdę na YouTube'a. Jest szansa nawet, że na live'ie postaram się przy was na przykład ogarnąć to wszystko. Tylko w jakichś takich bezpiecznych w miarę warunkach, żeby po prostu nie, nie wydało się coś, nie wiem, jakieś hasło czy cokolwiek do moich prywatnych rzeczy. Więc tak, no tyle z mojej pogawędki. Mam nadzieję, że zrozumieliście cały mój przekaz i rozumiecie moją aktualną sytuację życiową. To nie jest tak, że jakoś nie wiadomo jak popadłem w depresję, czy nie wiem, czy nie potrafię się podnieść. Ja się podniosę, tylko potrzebuję na to czasu. Potrzebuję się trochę odciąć, odciąć się od tego wszystkiego, bo oh, no po prostu dużo się zmienia, dużo się zmieniło, więc tak jakby przytulam psa i chwilowo odcinam się troszeczkę od internetu. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Ja do was wrócę, ja was nie opuszczam, nie mam najmniejszego zamiaru. Chcę nagrywać, chcę być emdziakiem takiego, jakiego znacie z dawnych lat, bądź poznacie. Chcę być sobą. Chcę, chcę być sobą. Chcę pożyć troszeczkę sam dla siebie, więc i live'y będą częściej i no nawet z samego faktu tego, że jestem po prostu osobą, która nie lubi być samotna, a mało z kim mam aktualnie pisać, więc czemu nie? No live'y to dla mnie będzie idealna odskocznia od takiego siedzenia samotnie w domu przez jeszcze COVID i w ogóle. No nieważne, bo się rozgaduję na koniec. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Trzymajcie się. Do usłyszenia następnym razem. Mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że już pierwszego dnia grudnia będzie pierwszy live'ik na kanale. Trzymam za to kciuki. Jak tylko odnowi, obiecuję wam, jak tylko odnowi mi się internet, tego samego dnia zrobię live'a. Chyba że coś mi wypadnie. Chyba że odnowi mi się na sam wieczór, na przykład o dwudziestej, to wtedy nie będzie sensu. Ale tak jak mówię, będę się starał zrobić to od razu. Na live'ie jeszcze może, o ile nie będę chciał, że tak powiem w cudzysłowie zapomnieć, może jeszcze poruszymy te tematy. Może będziecie mieli jakieś pytania. Nie wiem. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach, materiałach, live'ach, coverach i wszystkim tym, co jeszcze tutaj się pojawi na tym kanale. Oj, bo jeszcze dużo się pojawi. A w najbliższym czasie głównie streamów. Cześć!